Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj, <laughs> no ile można tak to nazwać, dwudziestoczterogodzinna zasiadka e, feederowo-karpiowa. Plan jest taki, że za dnia do momentu, aż będę jeszcze widział szczytówki, no to będę łowił sobie na federka, a potem odmierzę sobie dystans, na którym łowiłem i na noc postawię sobie tam po prostu zestawy, no, karpiowe. Sygnalizator, e, centralka, no i będziemy harczeć w nocy po prostu. Także tu już mój zorganizowany bajzel, rozrabiam sobie towar, powoli tam znoszę sobie wszystko. No i jak już się porozkładam, to widzimy się tam na dole. Ma jeszcze dojechać do mnie Adrian dzisiaj z kanału A K Fishing. Będziemy siedzieć razem. Wiadomo, jakiś grill, te sprawy. No zobaczymy. Najważniejsze, że czas nad wodą. Dobra, to zabieramy się za łowienie. Ja już porozkładany, towarek zrobiony. E, tu mamy taką <clears throat> dość grubą zanętę karpiową e, słodką i dodatkowo dałem sobie do niej, wkruszyłem troszeczkę drobno rozrobionych kuleczek proteinowych, takich, e, nie wiem jak to nazwać właściwie, owocowych, tutti frutti, takie coś, no fajnie to pachnie. A tutaj mamy pelecik dwumilimetrowy ciemny, dwa i pół milimetra taki troszeczkę jaśniejszy, z dodatkiem, delikatnym dodatkiem właśnie tej zanęty i też troszeczkę tych owocowych kulek. Dodatkowo jeszcze zalałem to troszeczkę melasą, morwą. No widać, woda kwitnie, więc chcę, żeby tego zapachu trochę było w tej wodzie i to tak, no daje to fajnie. Więc pierwszy zestaw dystansowy mm, załatwimy sobie w ten sposób, że haczyk numer dwanaście, mała przynęta sześciomilimetrowa, waftersik waniliowy i pierwsze rzuty zrobimy sobie na samą tą zanętę, żeby tam zrobić troszeczkę zamieszania. No już jest dość późno, bo tutaj mam właśnie, tak jak mówiłem, dobę, ale ona zaczyna się o czternastej i kończy jutro o czternastej, więc już jest godzina popołudniowa. O, wybijemy sobie to, a na bogato na półtorej raza. Wybijemy, wyciśniemy. Nie wiem, czemu zawsze chcę tu wybijać, jak na jakiejś stoczni czy coś. I no podamy sobie to tam. Jeszcze się nie klipowałem, ale mniej więcej na maksymalny zasięg rzutu.
O, gdzieś mniej więcej tam. Dajemy sobie klipa. I e, plan jest ogólnie taki, że w ogóle nie wiem, czy zatopię zestaw na tym zielsku, ale plan jest ogólnie taki, że tam będę sobie łowił na metodę do no, późnych godzin popołudniowych i potem wrzucę tam zestawy e, karpiowe na noc. No jak cały czas będziemy nęcić jedno miejsce, no to wydaje mi się warto. Kurczę, nie podoba mi się, że to zielsko tu jest, no ale z tym nic nie zrobimy. Niestety warunki łowienia mamy dzisiaj ciężkie. <clears throat> Raz, że mamy bardzo mocny, silny wiatr i to no, bardzo przeszkadza w łowieniu. Dodatkowo napłynęło nam masę zielska. No i musimy kombinować, więc wędki ustawione jak na rzekę. Adi już dojechał, tam gruntuje łowisko z lewej strony na swoim stanowisku. No, próbujemy dalej, no. Spróbowałem już na dalszej linii, ale przeniosłem się bardzo szybko jakieś dwadzieścia pięć metrów bliżej. No bo niestety e, no nie da się łowić dystansowo przy takim wietrze. Więc spróbujemy coś po prostu pomiędzy. I wędkę od razu do góry. No i przynajmniej nie będzie problemu z napinaniem zestawu, bo nam się strasznie wieszał na tej, na tym zielsku tutaj. I w końcu, po ponad dwóch godzinach mamy pierwszą rybkę i już jest w zielsku. Już zaparkowała. No, warunki mamy ciężkie niestety, ale czego się nie robi, żeby połowić. A, spinka. A nie, jest. <laughs> O, jest. I co mamy? Wzdręgulę. Jest wzdręgula w sałatce. No, ryba jak ryba. Płetwy ma. Wszystko się zgadza. Hop. No to jest pierwsza rybka dnia. Widać tu zaraz przy tym zielsku. No, kolorek taki jaskrawy. Dobrze, w końcu coś podeszło. Branie było, no, mocne, nie powiem. Trochę się wystraszyłem, a już siedziałem z nosem w telefonie.
Więc szybko sobie powtórzymy rzut. I może coś większego w końcu podejdzie. A przy tym wiatrze, wietrze to będzie ciężko. O, za mocno. O, nawet wpadło w miarę. A to liczymy na coś delikatnie większego. Niestety wieje coraz mocniej. Dodatkowo aplikacja pokazuje, że no za jakąś godzinę będzie konkretny deszcz. Więc szybka decyzja. Składamy kosz i przerzucamy się na zestawy karpiowe. Postawię sobie dwa zestawy. I tak potem w sumie mieliśmy jeszcze robić grilla. Więc zrobimy sobie na spokojnie grilla po drodze. No a łowienie na karpiówkach wiadomo, centralka. Więc wszystko będziemy wiedzieli, co się dzieje. A w razie deszczu będziemy mogli się schować, także realizujemy plan, zwijamy szybko zestaw, znaczy zestaw, kosz i stawiamy karpiówki. My już przeorganizowani, grill, yy, znaczy grill to już jest zjedzony. Tam standardowo bajzel, tak jak u mnie. A Adi tu już się przeniósł tutaj, bo ja się przerzuciłem na karpiówki, żeby wiecie, cały bałagan mieć w jednym miejscu. Tam już moje zestawy karpiowe zarzucone. Adi tu się jeszcze organizuje, będzie no, gruntował sobie łowisko. No i będzie jeszcze próbował na federa, potem jak na, na, na metodę na federa. I potem jak już e, no będzie tak na tyle ciemno, że nie będzie widział szczytówek, to przerzucimy jedną jego wędkę na stojak i tak polecimy z tematem. I coś się dzieje na lewym zestawie. Opadło. No, ciekawe.
Żyłka jest luźna.
No wiem, wiem właśnie, że luźne, ale
Ciekawe, czy się nie zapięło.
może się nie wpiął. Chociaż nie, opada cały czas.
To może do nas płynie. Czy nie? Ale rola była...
Ty masz branie też.
A też się nie wpięło. Też poluźniło żyłkę. <laughs>
No. Mogą być leszcze.
A nie, jedzie do mnie chyba.
Nie no, ja, ja mam coś.
Masz?
Ale to maluję, mała rybka.
No, bo u mnie przez chwilę...
O, może nie taka mała. Nie no, coś jest.
U mnie przez chwilę pojechało z roli, nie? Ale... Nie wiem, czy się nie wpięło.
Nie no, u ciebie konkretnie pojechało, no mówię, bo aż... To czemu ci centralka nie zapikała? Bo pojechało ci...
Bo kopałem w niej, bo się bawiłem, dlatego.
No, mam zaczek jakiś.
Czekaj teraz. Tak, działa, bo się nią bawiłem.
O, to będzie ciężko holować bez zadziorowych haków.
No.
Myślałem, że to będzie przechodziło.
Dobra, spróbujemy. Bo mógł być też karaś, wiesz?
Ale z takiej odległości tak by ci wywinął żyłkę? Bo tu normalnie no rola pojechała taka i stanęło i jest coś.
Ty, jest.
Płynęło do ciebie.
Możliwe, chociaż... Co, nie wiem.
Ty, karpik chyba.
Albo... Albo coś małego, jakiś leszcz.
Ja mam karpika.
Karpika masz?
Lin!
Linek!
Jaki piękny.
No ja ci mówiłem, że to są przepotężne liny.
Ale zobacz, ile zielska zebrał ze sobą.
No. U mnie tam coś...
No i zobacz.
Coś próbuje, ale...
Kurde, mi ta bluza poszła.
No jest ryba. <laughs> Ale to nie będzie nic jakoś strasznie dużego. Chociaż... O, nie wiem, czy zielsko, czy stawia opór. Ale coś jest, coś wisi. Coś wisi. Może być leszcz. Ło!
Amur?
Nie, amur to nie będzie, będzie mały karpik. Chociaż teraz coś się budzi. <laughs> Popuścił i siedział skubany w miejscu. Ty też mam lina.
Lina?
Tak. O, ale silny, teraz się odpalił. O, skubany. No, też mam lina.
No, ty masz większego.
Ładny linek. Hmm.
Jak?
Tylko że federowego podbieraka nie masz, nie? Czy masz podbierak? Aha.
Jeszcze na, na różową przynętę.
No. Tego waftersa. Czy ja bym cię mógł tak prosić o...
Tak.
O, właśnie. Dobra. Poczekaj tam pod parasolem sobie na spokojnie.
Zaraz będą na kołysce. O, i takie dwa gagatki się trafiły.
Jeden duży, drugi mały. Ale dwa ładne gagatki w tym samym czasie wzięły.
<laughs> W tym samym czasie dokładnie odpaliły się na ten. Dobra, wiesz co?
Bo Wolf tutaj coś się bawił z sygnalizatorem i tak stoję, stoję, słyszę, że jakaś rola pojechała.
<laughs>
No i chyba się cofał do nas, bo poluźniło żyłkę i u mnie to samo.
No.
Też było szarpnięcie, zluzowało, ale płynął w naszą stronę.
W naszą stronę. Oba tak samo, nie?
No ale to przepiękne rybki są.
Dobra, lecę po miarkę. To mierzymy.
Tutaj jeszcze przy okazji przynęta.
No, taki waftersik różowy.
Dosyć sporo, nie jest ile? dwanaście? czternaście?
Czternastka. No bo to już zestaw karpiowy, nie?
czternasteczka. Także ty masz większą przynętę, większą rybę, a ja miałem mniejszą przynętę, mam mniejszą rybkę.
<laughs> Dobra, zobaczymy. Tu mamy zero. pięćdziesiąt.
pięćdziesiąt, no.
pięćdziesiąt. Nowa życiówka. Jezu, co tu przyjeżdżam, to wyciągam nowe życiówki lina, nie?
Jest no pięćdziesiątka.
Tu, no, pięćdziesiąt.
pięćdziesiąt jeden nawet można by było powiedzieć. I jego młodszy brat, który ma ze czterdzieści.
Zaraz zobaczymy.
No, czterdzieści.
czterdzieści, czterdzieści.
czterdzieści. Takie dwa mal. Jeden mały, duży, większy.
<laughs> Pięknie. Dobra, wypuszczamy rybki. Szybko, bo tu się jeszcze może coś podejrzewam wydarzyć. O, właśnie o tym mówię. Druga wędka. Dobra, to ja go tutaj, tego mojego, rzucimy go tu. Leć, chłopaku. Eee, Adi tutaj wykombinatorował, zrobił takie... Co, jak to się nazywa?
Slop.
Slop. Ja to tego nie znam, więc...
No ogólnie jest tutaj dosyć sporo zanęty. Jest dosyć sporo kukurydzy, jest pelet ósemka, jest pelet dziewiątka. I, i użyczyłem od ciebie różnych kulek proteinowych, dosłownie po cztery z różne smaki.
Parę tych kulek proteinowych.
Jest to takie zmielone. Yy, zaraz tutaj pokażę jeszcze.
Ładna bomba zapachowa.
Gdzie ja to miałem?
I czym ty to masz zamiar podać?
Mam tutaj taką szklaneczkę. Dosłownie coś takiego.
Aha.
Nie wiem, na noc myślę, że no myślę, że koło ośmiu takich szklaneczek puszczę. I dosłownie
Aha, takie coś.
nie ugniatam tego mocno, jak to będzie spadało, to będzie zostawiało smugę, a te właśnie grubsze frakcje w postaci kukurydzy, czy peletu, czy tych kulek spadną na samo dno.
Aha.
A ten zapach zanęty, zapach tego właśnie będzie w toni się tak unosił i to wszystko do dołu spadnie. Nie wiem, czy to się sprawdzi, ale, ale bomba jest taka właśnie i też jest tutaj około dwóch metrów na tej, bo to najbliższą linię przygotowałem i właśnie pod grubsze nęcenie już na noc.
No ale bomba zapachowa jest niezła, więc...
I właśnie jak to będzie spadało do dna, to będzie zostawiało taki słup. Wszystkie grubsze frakcje spadną na dno i mam nadzieję, że jakiś zapach ściągnie jakąś rybkę.
No to próbujemy, no.
Bo woda jest dosyć spora, różne głębokości są. Nie wiadomo jak tutaj, w sumie ja jestem pierwszy raz.
No tu różnica jest, bo z tego co widzę z tamtej strony tam jest wypłycenie, one gdzieś tu zaczyna schodzić w dół, aż tam do nawet chyba sześciu metrów, więc no...
Tak, po prawej stronie jest najbardziej, najbardziej głęboko.
<clears throat> Więc...
No my mamy tutaj mniej więcej od dwóch, od dwóch metrów do około tam niecałym być może cztery metry.
Koło trzech, nie? No dobrze, no to próbuj.
Tam gdzie łowiskujemy.
Zobaczymy, jakie będą efekty, a może coś podłapię, no. To nie przeszkadzamy, bo tu zaraz będzie Feder śmigał. No a my czekamy na pika następnego, bo pan Lin, no nie powiem, fajna zdobycz. A więc noc nas zastała. Adi robi mi tu światło, żebym nie wpadł do wody podczas rzutu. P V K już jest, przynęta zmieniona, no to już będzie taki zestaw na noc. Nie wiem, czy coś widzicie, mam nadzieję, że tak. Tam są postawione zestawy, e, czy markery karpiowe i będziemy rzucać na ten czerwony. O, żebym się tylko nie zabił przy tym.
Rzut po rybę.
Rzut po rybę, no miejmy nadzieję. Ech. Poszło. Dobrze. O, zakładamy sygnałek. Na szczęście mam sygnałki z centralką. Moje nie mają, ale Michał mi pożyczył. Dziękuję, Michałku. Więc będę mógł spokojnie iść spać. Dobra. Dopinamy. Jeszcze pewnie posiedzimy chwilę, nie?
Tak, tak, pewnie, pewnie. Będzie porównanie. Bardzo blisko tutaj pod nogami, bliska linia i daleka linia.
No i daleka linia.
Może z którejś linii coś gdzieś wyjedzie większego.
Dobra.
Żeby chociaż jakieś branie było, da, żeby ryby dały znać, gdzie ewentualnie mogą być.
Gdzie są, nie?
Na głębszej wodzie, czy tu na bliższej zanęconej. Czy może nawet i pod nogi coś podejdzie.
Dobra. Hamulec popuszczony. Ustawione. No i czekamy na branie.
Sorry, Wolfik, ale mam nadzieję, że wstaniesz. Bo jest pięknie. O, branie mam kolejne.
A więc dzień dobry. Właśnie się obudziłem. Adi już od... O, od piątej, nawet przed piątą już walczy. W nocy tylko jedno branie. Hmm, leszcza. Sorry, dopiero wstałem, ja nie kontaktuję. I to właściwie tyle. No, Adi coś tam walczy od rana, że jakiś kara się odławia. No, zaraz zrobimy nowe P V ki. Ja na kosz się już nie, nie, nie ładuję dzisiaj, więc zrobimy nowe P V ki, przerzucimy i zaraz zrobimy jakieś śniadanko. Także do roboty.
Śniadanko zjedzone. Przerzucamy zestawy. Taki sobie o zestawik na słodziutko. To jest piętnastomilimetrowy wafters. No a do środka pokruszone kulki ananas. I to poleci tutaj blisko w sumie. Dość tam niedaleko. Bo lewą stronę zrobimy na śmierdząco i przerzucimy się tu w tą zatoczkę. Chwila skupienia. O, dokładnie tam. Cyk. I zaraz lewa wędka. O, i tak jak mówiłem, lewy zestaw na śmierdząco, przewaga squida, też taki waftersik czternastka squidowy. I to poleci tu, bliziutko, bo tam są takie spławy, że no szkoda by to było nie, nie wykorzystać, a to wygląda tak, jakby ryby nas wręcz wołały. Tu jesteśmy. Hmm. A niech będzie tam. O. Ideolo. Dopinamy. O. Masz coś? O, pięknie.
No właśnie to wszystko z tej bliższej linii, gdzie kręcone było.
No.
Tutaj jest płycej troszeczkę i najwidoczniej tu siedzą te ryby.
O, i tak z samego rana taki piękny jegomość się z-, zameldował. Ładnika na federka. Śliczny.
No przyznam szczerze, że takiego karasia to chyba nie złowiłem jeszcze.
Mówisz, będzie życiówka?
Nie mierzyłem nigdy. O! Jedzie, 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 jedzie! Jest rola.
Ło, ale rola na wizji.
Pięknie. Jest coś większego chyba już.
Ha, i tak jak mówiłem, z tamtego zielska. O, kurde, nie wiem, ale telepie się niemiłosiernie.
Wydaje mi się, że coś większego już może.
Piękna rolka. Zmierz tego karasia na szybko.
Jest.
Uuu, jest.
Coś większego troszkę.
Jest wielki. <laughs> I z rana odpaliły. No, kij już fajnie zgięty.
Już sama rolka była fajna.
No, odpalił.
Ale widać, że no coś, coś solidnego.
Tu z tej zatoczki z tą rzęsą. Ła.
A zestaw ile? pięć sześć minut w wodzie?
No, około sześciu minut gdzieś tak. Może dziesięć.
Gdzieś no maksymalnie dziesięć minut.
Teraz tylko go wyjąć. Nie, zielsko. Zielsko na żyłce.
czterdzieści cztery centymetry.
czterdzieści cztery?
Tak, no.
Ła. Piękny karaszon. No ja mam stąd czterdzieści trzy i mam życiówkę czterdzieści trzy.
No czterdzieści cztery, no.
Ładnie.
czterdzieści cztery centymetry. Karp?
To musi być karp, no. Znaczy nie wyobrażam sobie nic innego.
Czy amur?
No chyba, że jeszcze amur, ale to
To chyba karp przy takiej roli. Chociaż w sumie pełnołuski.
pełnołuski. Chyba, że to karaś taki wielki.
No teraz bym się już nie zdziwił.
No też bym się nie zdziwił. <laughs>
Z której strony ci tu podejść? Z tej?
Wiesz co, kurczę?
Z tej chyba.
Tutaj no.
Nie no, chyba karp. O, pełno, o, pełnołuski.
Pełnołuski.
Piękny.
Piękny jest. Dobra. Już go tu wprowadzam. Chodź, chodź. Już, już, już. O, o, dobra, dobra.
Nie, one silne są.
No.
One tu głęboko. O! Kurde, wędkę mi wciągnął.
Leć, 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 leć. Kurde, patrzcie, tu się wyrabia, nie? <laughs>
Ja mam karasia. A pierdziele.
Wow. Wypiął się. O.
Kurde.
Dobra. Musimy pana Karasia szybko wypuścić.
Czekaj sekundkę, to może dostawimy i dublecik zaraz nagramy, czy nie? Czy wypuścisz go już?
Ja już chcę go wypuścić, wiesz? Nie męczymy go.
No czterdzieści cztery centymetry. Ciekawe ile waży.
Chodź.
Ładnie.
No, piękne. Te karasie tutaj są potężne. No ja niestety spina. No ale tak też bywa. P V-eczka już gotowa. Już zrobiona. Podajemy w to samo miejsce, bo może jeszcze coś wejdzie. Szkoda tego pełnołuskiego, bo był naprawdę śliczny. No ale niestety takie jest wędkarstwo.
Jego prawo się wypiąć. No ale widać, że tam chodzą. Więc może jeszcze coś podejdzie. Adi przed chwilą wyciągnął kolejnego karasia. czterdzieści trzy?
Tak, czterdzieści centymetrów.
czterdzieści trzy.
Ten pierwszy miał czterdzieści cztery, ten miał czterdzieści trzy.
Więc no...
Myślę, że spokojnie tak półtora kilo wagi mogły. Mogły mieć.
mógł mieć.
No, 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 takie ładne, grube, no.
O, piękne karasie to są. Dobra. O, ręce się trzęsą. <laughs> Dobrze. Walczymy. Prawy kij. Popuszcza. O i co? Tyle?
Coś mocniej. Się kij zabujał.
No, nie wiem, czy się nie wpięło, czy to na tym zielsku. Dobra. O! Popuszcza cały czas. To będzie coś małego, już się chyba wpięło. Albo lin. No, popuści jeszcze raz, ale ten i... Albo się szczytówka przygnie, czy cokolwiek. I próbuję. Dobra, spróbujemy. Jest.
Jest?
Jest.
Mhm.
Siedzi.
Może być lin. Wczoraj też tak chyba wziął, nie?
Ta, dokładnie takie same branie było. Albo będzie duży leszcz. Chociaż... No, jakiś tam opór. Konkretny opór stawia. No, tego lina wczoraj też z sałatką wyjąłem, nie? No, z tego co patrzę, to chyba będzie chociaż... Ale zielska ściągamy. Co to jest?
Karaś? To karaś.
Karaszon?
Lin.
Lin!
O.
No, następny lin. Tak podejrzewałem po braniu, że to będzie lin. Linek! <laughs> Taki piękny pan lin na zestaw karpiowy. Tylko gdzie ja dałem tą miarkę teraz? O, jest miareczka, dobra, dziękuję ci ślicznie. Tak, z ciekawości zmierzymy. I mamy czterdzieści Prawie sześć. Śliczna rybka. Dobra, panie Lin. Wracamy do wody. Chodź. Opa. Chodź. Leć. I jeszcze mnie oblał.
Karaś.
Ty też coś ściągniesz?
Karasia.
Karaś. O. No ruszają się.
Weźmiesz ten podbierakiem?
Już ci dam podbierak. Już, już. Yy... A tutaj. O, zakręcony. Dawaj go. O. <laughs> Wypiął się. W ostatnim momencie.
Ale wiadomo, że to był jeden karaś.
<clears throat> Ale są. A więc nasza doba dobiega końca. Tu jeszcze wiadomo, standardowo ostatnia wędeczka zarzucona, ale już jesteśmy popakowani. Wyniki, no, są. Życiówka lina, więc coś tam można się, no, pochwalić.
Życiówka karasia.
Życiówka karasia twoja też, no, piękne. Więc te karaszony takie już czterdzieści plus. No spięty ten pełnołuski pod samym podbierakiem w strefie bólu, no strasznie mnie to boli, tym bardziej, że to był jedyny karp tego wyjazdu. No ale takie jest wędkarstwo, no.
Byłaby wisienka na torcie.
O.
Ale dobrze, że chociaż go widzieliśmy.
Tak, przynajmniej było widać, co to było.
Ładnie się pokazał, piękny pełnołuski. Myślę, że tak w granicach około sześciu siedmiu kilo mógł mieć chyba.
Coś koło tego, no już był fajny, taki długi, taki fajny ten, więc no.
Fajną rolę zrobił.
Fajna, o, rolka była piękna, no, więc to, to, to było to. No w nocy trochę pospaliśmy, nie, nie było źle, nie przeszkadzały nam rybki za bardzo. No ale wyjazd ogólnie mogę zaliczyć za udany. Nie wiem jak ty, Adi, ale
Nie no, mega fajnie spędzony czas, fajna przygoda. Trochę rybek było, fajnych karasi, wpadły fajne liny. No mówię, ta wisienka na torcie w postaci karpia. No niestety pod, pod brzegiem spadł. No ale uważam, że wyjazd mega, mega fajny, udany, fajnie udany i po raz kolejny spontaniczny wyjazd.
mega fajny. Tak, nie, nie do końca dogadane, nie do końca ten, ale no takie wyjazdy są najlepsze. Także dziękuję wam ślicznie za to, że wpadliście. No i do następnego materiału.
Dzięki wielkie, do zobaczenia.